Dlaczego zagłosuję na Piotra Bujwickiego? Bo to człowiek odpowiedzialny. Człowiek, który dotrzymuje słowa. Człowiek, który dopilnuje, że droga S19 i S8 będzie przebudowana, a my będziemy mieli obwodnicę Sokółki. Ale nie tylko my, bo i Czarna Białostocka, i Suchowola, i wiele innych miejscowości. Powiat sokólski zasługuje na odpowiedzialnego człowieka, na posła z tej ziemi. I nim będzie Piotr Bujwicki, dlatego na niego zagłosuję.
Oddam głos na Piotra Karola Bujwickiego, ponieważ uważam, że powinniśmy mieć posła z Sokólszczyzny.
Zagłosuję na Piotra Bujwickiego.
Mój głos oddam na kolegę z powiatu sokólskiego, Piotra Karola Bujwickiego.
Popieram kandydaturę Piotra Karola Bujwickiego na posła i myślę, że hasło wyborcze Damy radę będzie zrealizowane w całości.
Piotr Bujwicki to wspaniały człowiek, patriota, człowiek związany z ziemią sokólską, z powiatem białostockim, z Wasilkowem. To bardzo dobry przyjaciel, bardzo dobry samorządowiec, bardzo dobry fachowiec, który nie rzuca słów na wiatr, a realizuje to w swoim codziennym życiu, a przez wiele lat się realizuje jako samorządowiec. Głosując na Piotra, popieracie Państwo młodość, energię, doświadczenie. To wspaniały człowiek i głosując na niego, na pewno Państwo nie zmarnujecie swojego głosu. Głosujcie na szczęśliwą trzynastkę, na Piotra Bujwickiego.
Chciałbym, żeby w Sejmie byli tacy ludzie jak Piotr Bujwicki. Dlaczego? Bo nie będziemy musieli się go wstydzić. Bo jest młody, mądry, odpowiedzialny, pracowity, umie się wypowiadać, umie się zachować. Wiem to najlepiej, bo jest moim najbliższym współpracownikiem. Co zrobić, żeby w Polsce było w końcu lepiej? Wybór jest prosty. Piotr Karol Bujwicki. Szczęśliwa trzynastka na pierwszej liście. Razem damy radę.
Drodzy Państwo, mamy ogromną szansę, aby po raz pierwszy mieć posła z powiatu sokólskiego. Startując z listy Prawa i Sprawiedliwości, Piotr Bujwicki potrzebuje jedynie około 5000 głosów. Wykorzystajmy tą niepowtarzalną okazję i pozwólmy, aby kompetentna osoba skutecznie reprezentowała nasz powiat w parlamencie. Proszę o uczestnictwo w wyborach 25 października i oddanie głosu na Piotra Bujwickiego, szczęśliwą trzynastkę.
Wystarczy 5000 głosów, a można głosować w całym województwie. Proszę o Twój głos, na pewno go nie zmarnuję.